Dzień dobry.
Dzień dobry.
To już środa.
To już środa.
Co oznacza, że zostały nam trzy pełne dni treningowe. Środa, czwartek, piątek, a w sobotę próby w studio. Półfinał!
Baby.
Baby.
Tak.
Jak się masz?
Yy, super! Super, mam się dobrze. Będzie ogień.
<laughs> Damy radę.
No damy, no.
Pewnie, że damy.
Damy.
Trzymajcie kciuki. My się zabieramy do pracy. Jeszcze nie zdążyłam nawet w tym wszystkim <laughs> wrzucić postu ze zdjęciami z ostatniego odcinka.
Pozmywać naczyń i posprzątać w domu. W ogóle śmiesznie, ja nie, za, zaczynam nie mieć czasu na wypranie ciuchów, a kończą mi się ciuchy na trening.
Może dzisiaj w przerwie. No ja, ja też dzisiaj dokładnie to samo, że nie mam czystych skarpetek wielu.
Szok. Intensywność tysiąc, bądźcie z nami. Wspierajcie nas dobrym słowem. Wyślijcie nam, dacie radę.
Ściski.
Nara, miłego dnia.
Filip, dawno nie było żadnego wiersza. Jakiś by się przydał przed półfinałem, nie? Chcecie wiersz? Powiedzcie, że chcecie jakiś wiersz.
Chcesz wiersz?
Chcę wiersz.
Zdarza mi się to już nie po raz pierwszy. Filip, jesteś aktor, <laughs> opowiedz nam wierszyk. E, wiersza dziś nie będzie. Nie mogę wam go dać. A kurde, dlaczego? No, bo idę spać.
<laughs> Nie spać. Tańczymy.
Trenować? No to się źle rymuje.
Trenować! Źle się rymuje. Po ponad siedmiu godzinach na sali. Filip, gdzie jedziesz?
Na fizjoterapię.
Na fizjoterapię.
No, lecę się y, ten leczyć. Jak mnie dobrze wyleczą, no to widzimy się za dwie godziny. <laughs> I, I całą noc, i całą noc, potem znowu cały dzień i tak już do...
A ja jadę na miarę. Także jak widzicie, dużo trzeba poza tańczeniem jeszcze. Dobra, ja też na dzisiaj już pastuję.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.